Tak trochę chcę się pochwalić. Tutaj widzicie, z żółtym opalitkiem ta alpejka. W zastępstwie tej nieszczęsnej, która nie przeżyła manewrów moich. Mam nadzieję, że z tą będzie wszystko dobrze i że się wszystko ładnie uda. Ja tu odbezpieczam. Odbezpieczam i osadzam pszczoły, taki pakiet około kilograma, a zaraz powiem parę słów na inny temat. Tak, witam ponownie. Jest wieczór. Ja o 8 rano, no może nawet troszkę wcześniej osadzałem ten pakiet i w tej chwili jest godzina jakaś 18 i pszczoły przez te kilka godzin opędzlowały całe te 2,5 litra, całe te 2,5 litra syropu. Ja jestem z tego bardzo zadowolony, niech to tak będzie. Pszczoły niech biorą, mam nadzieję, że tą matkę przyjmą. W każdym razie ja rano nagrałem kawałek komentarza do tego tytułu, czyli do pakietu jako metody diagnostyki stopnia porażenia warrozą na pasiece. Nie w poszczególnych rodzinach, tylko na pasiece jako całości. Sam się obejrzałem i no, waliłem takimi skrótami myślowymi, że postanowiłem jeszcze raz nagrać i jeszcze raz powiedzieć, o co mi chodzi. W każdym razie pszczoły do tego pakietu były brane z rodzin, które brały udział na ramce wielkopolskiej, które brały udział w wychowie matek pszczelich. I tamte rodziny były zasilane czerwiem z rodzin pomocniczych. I o ile te rodziny pomocnicze w czerwiu krytym, oczywiście zasilane czerwiem krytym, i o ile te rodziny pomocnicze w czerwiu krytym oddawały warrozy, no to te rodziny wychowujące tą warrozę przyjmowały. I ja byłem bardzo ciekaw, I postanowiłem wykorzystać produkcję pakietów do tego, żeby sprawdzić, jaki jest stopień porażenia warrozą w tych rodzinach wychowujących, bo były takie rodziny, które dwu- bądź trzykrotnie przystępowały do wychowu. No i za każdym razem dostawały 4-5 ramek z czerwiem krytym, bitych, pełnych ramek z czerwiem krytym, z całym dobrodziejstwem inwentarza. I w momencie, w którym pszczoły, te 1,5 kilograma pszczół, mówiłem kilogram, tu jest więcej, to jest 1,5 kilograma pszczół, zostały odebrane z tamtych rodzin, tak jak mówiłem na wstępie, z rodzin, z ramek z czerwiem otwartym, nie z ramek z miodni, tylko z ramek z czerwiem otwartym. Uważam, że to jest bardzo dobry wskaźnik do tego, żeby ocenić, czy w tej grupie rodzin, jako w całości, jest się czym martwić. I zmierzam do tego, że mamy lato, temperatury dzisiaj u nas tutaj na wschodzie sięgały 32-33 stopni, było naprawdę bardzo gorąco, pszczoły rozchodzą się, schodzą z ramek, nie siedzą na ramkach, chłodzą wnętrze ula. I mamy w tym momencie, w takim momencie mamy na naszym pszczelarskim YouTubie wysyp filmów typu wkładam paski z kwasem szczawiowym. Ja z kim bym nie rozmawiał i kto mnie o to by nie pytał, to zawsze powtarzam jedno. Ja sobie zrobiłem już 2 razy krzywdę latem, lecząc, próbując leczyć kwasem. Wysokie temperatury plus kwas, niezależnie od tego, jaki by to nie był, czy w jakim nośniku by nie był, czy to jest kwas mrówkowy, czy kwas szczawiowy rozpuszczony w glicerynie, to jest nic dobrego, moim zdaniem, to jest moje zdanie, to jest nic dobrego o tej porze roku. I puenta, jeżeli stwierdzimy, że robiąc taki pakiet, ja uważam, że taki fajny pakiet można zrobić już z 6-7 rodzin, czyli nawet początkujący, mając 6-7 pniową pasiekę, jest w stanie sobie taki sypaniec wykonać. I robiąc taki pakiet, stwierdzamy, że na 10 do 15 tysięcy osobników sypie nam się kilkanaście sztuk warrozy, to stanowi jedynie promil porażenia. Mówi się, że powyżej 2% jest poważny problem, który kwalifikuje się do natychmiastowego leczenia, więc pomiędzy promilem a tymi 2% jest jeszcze kolosalna różnica. I myśl jest taka, co byście powiedzieli lekarzowi, gdyby na katar przepisał wam cykl chemioterapii? Albo co byście pomyśleli sobie o człowieku, który by się na to zgodził? No to samo robimy. Nie wiemy, co się dzieje w rodzinie pszczelej, a ładujemy z grubej rury w środku lata i jeszcze w dodatku w temperaturach 35 stopni. Moje gratulacje. Ja tego nie robię. Trzeba dostosować siłę środka i trzeba dostosować moc oddziaływania do potrzeb. W tym momencie W rodzinach produkcyjnych i w tych, które brały udział w wychowie matek pszczelich, ale także w tych, które normalnie pracowały na pożytkach, matki powinny zwiększać tempo czerwienia i powinny, stymulowane przez nas, powinny już składać jajeczka na pszczoły zimowe, chociaż pewnie niektórzy się ze mną nie zgodzą, ale ja tak uważam, że o tej porze już powinny składać jajeczka na pszczoły, które wejdą w skład kłębu zimowego. I my powinniśmy pomagać, a nie przeszkadzać. I jeżeli sytuacja tego naprawdę wymaga, no to wchodzimy z buta, nie oglądamy się na nic, bo nic nie jest tak ważne jak wybicie warrozy w momencie, kiedy to porażenie jest duże. Ale kiedy? Prowadzimy pasiekę już od jakiegoś czasu, wiemy, jaki cykl zabiegów był robiony, wiemy, że sprawdzając to w pakiecie, że mamy promil porażenia, to jaki jest sens ładować środki z grubej rury? Niech każdy sobie sam odpowie na to pytanie. Ja w tym sezonie powtórzę zabiegi, delikatne zabiegi z olejkami eterycznymi, rozpuszczonymi w oleju, nasączonymi, z takimi ręcznikami nasączonymi tymi olejkami eterycznymi, które te olejki, to są olejki z trawy herbacianej, drzewa, trawy cytrynowej, drzewa herbacianego, eukaliptusowy i kamforowy. I te olejki nie dość, że mają pewien wpływ na redukcję Varroa destructor, chociaż jeszcze nie jestem tego w stanie tak na 100% na 100%, z taką stuprocentową pewnością powiedzieć, to na pewno nie hamują tempa czerwienia matek, a sama obecność tych olejków kojąco wpływa, zwłaszcza tego drzewa herbacianego kojąco wpływa na wszelkiego rodzaju dolegliwości związane z właśnie pokuciami przez warrozę. Też jakaś tam ilość roztocza spada i mając w dużej rodzinie 150, 200 czy nawet 300 sztuk, można spokojnie takimi olejkami zadziałać i doczekać do izolacji matek i wtedy zrobić konkretne leczenie. To, co teraz powiedziałem, prawdopodobnie wymyka się tym utartym sloganom, że trzeba, bo pszczoła zimowa nie pokuta i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zależy od skali, wszystko zależy od tego, co rzeczywiście mamy, ale żeby jakiśkolwiek obraz i wiedzę mieć, co takiego się rzeczywiście dzieje, należy przeprowadzić diagnozę. Taki pakiet to jest jedna z lepszych metod, ona nie uszczegółowia, nie wiemy, w której rodzinie, jeżeli będzie problem, nie wiemy, w której rodzinie. Troszeczkę też rozwadnia, rozcieńcza wynik, bo jeżeli w trzech rodzinach jest dobrze, a w jednej źle, no to będzie tutaj średnio. No ale daje pewien obraz, bo jeżeli będzie na przykład 0,5%, no to ja już będę szukał, która rodzina jest zarażona. Tyle, moi drodzy. Tutaj matka repro się, mam nadzieję, przyjmie. Ja teraz latam, tak, to jeszcze jeden pakiet mam, pakietówkę jedną mam zrobioną, właśnie przyjechałem po matkę, zaraz Wam pokażę.
No tak, nie wiem, czy ją będzie dobrze widać, ale unasieniona alpejka, te alpejki to po prostu wychodzą przecudnej urody. Jest to zresztą, patrzcie jaka, jest to zresztą potwierdzane przez kolegów, którzy ode mnie te matki wzięli. One po prostu wychodzą przecudnej urody. Tak, i lecę, daję to do pakietówki, jutro osadzam kolejny pakiet i też sprawdzam, testuję, czy warroza w jakiej ilości i co trzeba ewentualnie robić dalej, ale to dopiero po stwierdzeniu, co się dzieje, a nie schematem i bez sprawdzenia. Pozdrawiam gorąco, cześć.